Do świąt zakończą się podstawowe prace związane z przebudową ulicy Krzyżańskiego. Obecnie na miejscu trwa montaż sześciu wiat przystankowych oraz ekranów akustycznych. Na wniosek Zarządu Transportu Publicznego od soboty czternastego grudnia w rejonie ulicy Myślenickiej zmieni się organizacja ruchu. Na ulicę Krzyżańskiego wrócą samochody i autobusy. Jednocześnie od soboty wystartuje przebudowa czwartego etapu ulicy Myślenickiej. Chodzi o najdłuższy odcinek przebudowywanej drogi od ulicy Sawiczewskich do Niewodniczańskiego. To kolejny odcinek, który jest mocno wyeksploatowany i konieczna jest jego rozbiórka oraz odbudowa. Zanim wykonawca przystąpi do budowy drogi od podstaw, rozpocznie się rozbiórka istniejącej nawierzchni. Na ponadkilometrowym odcinku zbudowana zostanie zupełnie nowa sieć odwodnieniowa. Dodatkowo posesje zostaną podłączone do sieci wodociągowej, kanalizacyjnej i gazowniczej. Zgodnie z planem właściciele sieci zakończą swoje prace związane z nowymi przyłączami w maju. Wtedy też wykonawca rozpocznie układanie nowej nawierzchni na drodze i chodnikach. W związku z pracami ruch samochodowy w tym rejonie zostanie zamknięty. Możliwy będzie jednak dojazd mieszkańców do posesji oraz dostawców do okolicznych przedsiębiorstw. Zalecane objazdy dla pozostałych kierowców, które zaczną obowiązywać już od soboty czternastego grudnia, poprowadzą kierowców przez ulice Sawiczewskich, Landaua, Niewodniczańskiego lub alternatywnie przez ulicę Chałubińskiego. Planowane zakończenie prac związanych z przebudową ostatniego odcinka ulicy Myślenickiej, a tym samym zakończeniem całej inwestycji, to koniec przyszłego roku.